Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o etykietach zapałczanych. Myślę, że wielu kolekcjonerów w moim wieku, na pewno starsi, zaczynali swoje, że tak powiem, życie kolekcjonerów od zbierania znaczków, etykiet od zapałek, opakowań od serków topionych i tym podobnych kapsli i innych rzeczy. Tak się złożyło, że nie tak dawno znajomy mój, który wiedział o moich zainteresowaniach, w Belgii na jakiejś giełdzie staroci wynalazł dwa zeszyty, które bardzo prawdopodobnie należały do belgijskiego kolekcjonera etykiet zapałczanych i to są etykiety z jego zbioru. Musiał to być stosunkowo wczesny zbiór, ponieważ większość tych etykiet jest z końca lat 40., z lat 50. Jest on stosunkowo bogaty, jest bardzo ciekawy, ponieważ jest wielokrotność niektórych etykiet, czyli powiedzmy jest to albo jakiś zasób do kolejnych wymian, do jakiegoś powiedzmy zbioru pobocznego, ale jest to niezmiernie ciekawe. Chciałem oczywiście przypomnieć, o czym my tutaj mówimy. Tu mamy różne pudełka od zapałek z różnej epoki. Proszę zwrócić uwagę, przedwojenne pudełko było wykonane z drewna, oklejonego papierem i miało 48 zapałek w środku. Po wojnie, w latach 50. pojawiły się pudełka w identyczny sposób zrobione, czyli cieniutkie drewno oklejone papierem i zapałek było 64, 64. No, później się pojawiły takie już pudełka lekko młodsze, które miały 48 zapałek w środku. No a obecnie mamy, jeżeli oczywiście mamy, to zwykłe tekturowe pudełka i mamy tylko 40 zapałek w środku, czyli jakby wyraźnie schodzimy tutaj w dół. A tu jeszcze bardzo ciekawe, pokazuję takie bardzo ciekawe pudełeczko z zapałkami Liliput, oczywiście jest pełne, w środku są te zapałki i tu są 32 zapałki. Dla mnie, tak jak wspomniałem, jako młody bardzo chłopak zbierałem różne rzeczy, nawet muszę się pochwalić, zbierałem też szpulki od nici drewniane, ponieważ na nich też były bardzo ciekawe etykiety firmowe. Mam w swoim zbiorze dotyczącym zegarmistrzostwa radzieckie etykiety od zapałek. Jest to Łódź, Mińsk, fabryka zegarków i to jest 66 rok i to jest tutaj właśnie też różne naręczne, głównie damskie zegarki, bo takie powiedzmy były produkowane i też mam cały taki zbiór i są tutaj różne, różne formy zegarków, czyli powiedzmy jakby ten zbiór z Belgii dołączył do mojego poprzedniego już zbioru. W każdym razie, tak jak Pisze tutaj Łódź, Mińsk. Jest to firma, która no, do dzisiaj produkuje zegarki, no a ponieważ mnie interesuje zegarmistrzostwo, to też w tych belgijskich etykietach będę Państwu na niektóre rzeczy zwracał uwagę. Tutaj mamy akurat, że ta etykieta polska była na tej etykiecie, ale ponieważ była słabo przyklejona, no to ją troszeczkę, bo to jest w zasadzie album do zbierania znaczków, co widzimy po okładce. Teraz proszę zobaczyć, tu są różne etykiety i to są etykiety od takich dużych zapałek, gdzie powiedzmy było 61, a tu są akurat stroje ludowe. No i obracając poszczególne strony, widzimy, że nośność tych reklam na tych etykietach jest bardzo, bardzo duża. Jest też duża rozbieżność. Te etykiety są tak jak znaczki, przyklejone na takich specjalnych wklejkach papierowych, czyli jakby to powiedzieć, nie są przyklejone na stałe, czyli można je bez problemu odkleić i wykorzystać do jakichś wymian. No i tutaj zwracam uwagę, mamy oczywiście reklamę z Społem, gdzie było 50 lat Społem, 58 rok, czyli znowu zwracam na 58 rok, a tutaj proszę zobaczyć, że firma Jubiler w sklepach sprzedawała radzieckie zegarki, dobre i tanie, no i mamy oczywiście zegar. No mamy kolejne strony, gdzie naprawdę jest bardzo, bardzo ten duży potencjał reklamowy szkoły tysiąclecia jest tutaj popisane, są różne higiena pracy to zdrowie, różne hasła, żeby uważać i nie oślepiać tutaj i zwierzęta, i nasza bitwa pancerna, reklama studzianek, że tak powiem, oszczędzać wodę, nie zakręcać krany. No naprawdę jest tutaj ogrom informacji w każdej takim małym dziele sztuki, ponieważ no, trzeba powiedzieć, że każdą taką etykietę zaprojektował plastyk i ona w wielu tysiącach, w setkach tysięcy egzemplarzy poszła do ludzi. O, myj się po pracy, bardzo ciekawa tutaj reklama, tutaj, że presto tępi muchy, a jednocześnie bardzo ładna, można się było uczyć, można się było poznawać herby miast. Także każde takie zbieractwo jest bardzo, że tak powiem, jeżeli będziesz pił, to wpierw pójdziesz do szpitala, później może do więzienia, a tu już do grobu, czyli też nośna reklama, tutaj radioodbiorniki dla każdego domu. No i tu mamy o grzyby, które są jadalne, które są niejadalne, czyli też bardzo dużo informacji. No oczywiście dużo jest też propagandy, tu mamy Dni Morza z 60 roku, gazetę Plon czytają Rolnicy, no tutaj jest bardzo, bardzo ciekawa reklama, bo tutaj pisze, że GS skupują wysuszone makowiny, z makowiny produkuje się cenne leki, morfinę, kodeinę, także jest to też pewna forma tutaj reklamy. No ja tak szybciej będę tutaj przejeżdżał, ponieważ no nie ukrywam, tego są tutaj setki tych różnych etykiet, ale naprawdę na każdej stronie jest coś ciekawego i można by się zatrzymać i powiedzmy tutaj Państwu o tym więcej opowiedzieć. Nie wyrzucaj chleba, że paszy nam potrzeba. No i wiele rzeczy jest bardzo aktualnych. No tutaj rośliny różne, ceramika, archeologia, dyscypliny sportu. No naprawdę jest tutaj, żeby uprawiać sport. Gimnastyka poranna to zdrowie, 10. Międzynarodowy Kolarski Wyścig Pokoju. Tu mamy znowu, żeby zwiedzać zoo. No różne zwierzęta, także naprawdę tutaj ochronimy zabytki. Jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja już tu teraz jadę w zasadzie po dwie, po trzy strony, żeby dojść do tutaj tej karteczki z napisem BHP. No, muszę powiedzieć, że tu mi się bardzo to nie usuwaj osłon przy maszynach. Też bardzo ciekawa reklama. Tutaj kolejne znowu te grzyby i znowu nam się pojawia PZU 150 lat, 58 rok, także naprawdę tematyka tych etykiet jest bardzo, bardzo zróżnicowana. I ubezpieczenie, no tutaj organizujemy grupowe ubezpieczenia rodzinne, no tutaj mi się bardzo, bardzo to też podoba, że jest festiwal filmów, że i tu jest bardzo ciekawa, że takie chude zwierzę rozmawia z takim grubym zwierzakiem i pisze, a może spróbujesz jeść margarynę, czyli to jest z okresu, kiedy namawiano nas do jedzenia margaryny. No tutaj jest kolejny alkohol, jest też sprzymierzeńcem gruźlicy, wszyscy do walki z gruźlicą. Jest to też trochę dzisiaj związane ze szczepieniem, o zbieraniu złomu, o różnych zakładach produkcyjnych. No naprawdę jest tego ogrom. No tutaj na przykład znowu bardzo mi się podoba, bo jest tarcza zegarowa i pisze, że koncentraty spożywcze oszczędzają czas. Czyli to są te takie już zupki się pojawiły, różne. No tu jest też ciekawy taki zbiór, bo tu są etykiety do zapałek, które szły na eksport. Tutaj widzę jakieś wielbłądy, tutaj też obcojęzyczny napis, tutaj też, że na przykład jest reklamowy, no i Kolejnym mamy i znowu budzik, mamy zegar, mamy szybko i kulturalnie artykuły spożywcze nabiadowe kupisz w sklepach MHD. No i oczywiście też kolejne takie te reklamowe, które szły na eksport. No tu bardzo wczesne, proszę zobaczyć, 15 lat PRL, także jest tutaj ogrom, ogrom tych obrazków. To jest dobre, jak będziecie Państwo to oglądać, na przykład ten filmik na komputerze, możecie zrobić klatkę stop i wtedy można się przyjrzeć tym niektórym reklamom. No i to jest ten pierwszy zeszyt, który był z tego zbioru. No i w drugim zeszycie są też bardzo ciekawe rzeczy, powiem, no piszę, że tu są polskie i to są właśnie etykiety od tych dużych paczek od zapałek takich zbiorczych, które pamiętam były normalnie w powszechnym użytku. No też trzeba przyznać, że jest tutaj dużo różnych rodzajów. No tutaj mamy, tak jak wspomniałem, te ptaki. No niektóre te etykiety to są jakby powiększone te mniejsze, ale oczywiście tu jest inaczej napisane, że tu jest przeciętnie 200 zapałek, wyprodukowane w Czechowicach, 3,20 zł kosztowało takie duże pudełko, ale też to są powiedzmy, no ja akurat w domu nie pamiętam, żebym używał te duże pudełka, ale mam też gdzieś po jednym z kolekcjonerów spory zbiór właśnie tych dużych pudełek. No tutaj mamy zwierzęta, a tu jest dla mnie bardzo ciekawe, proszę zobaczyć, Mai Berezowskiej ilustracje, różne stroje ludowe, także naprawdę tutaj mamy i król jest, i Kopernik, i różne miasta. Były też tak zwane zapałki brydżowe, ponieważ bardzo często później w tych pudełkach trzymano karty. No kolejne różne reklamy, znowu charakterystyczne budowle dla niektórych miast, także ktoś, kto zbierał tego typu rzeczy, na pewno był bardziej zorientowany. O, tu reklama samochodów Warszawa, fabryka samochodów osobowych, Żerań, dzisiaj nie ma już tej fabryki, zostały już tylko takie reklamy. Tu też podejrzewam eksportowe, kolejne reklamy i łożysk, i samochodów, ale to są etykiety do Złom to pieniądz, do starych tych, tu troszkę od tych średnich pudełek, takie nazwijmy przejściowe, które były robione na eksport i to też w środku na przykład to jest reklama tak zwanych zapałek książeczkowych, czyli takie wydzierane tekturowe zapałeczki i przeciętnie było ich 20 sztuk. Także polecam rozejrzeć się po różnych szufladach, czy gdzieś tam stare pudełka od zapałek nie przetrwały, bo naprawdę jest to wspaniały temat do kolekcjonerstwa, a ja już od wielu, wielu lat namawiam, żeby cokolwiek zbierać, ponieważ kolekcjonerzy są ludźmi szczęśliwymi. Dziękuję.